No wszyscy wiemy, że sytuacja jest nadal ciężka i, i to zwycięstwo tak naprawdę nic nie zmienia, bo oczywiście zmienia, bo, bo pojawiły się u nas punkty w tabeli, ale cały czas trzeba być czujnymi i w następnym meczu z Lubljaną też u siebie w domu wygrać za trzy punkty i, i już musimy każdy mecz pozostały zagrać na dwieście procent swoich możliwości, żeby, żeby kibice cieszyli się z awansu do następnej rundy. A nie wiem, gratuluję oczywiście Zaksie, bo zagrali bardzo ładny mecz w Moskwie. Ja prognozowałem tak troszeczkę zuchwale trzy zero zwycięstwo dla Zaksy, bo obserwowałem parę meczy Dynamo w lidze rosyjskiej i widziałem, że nie są jakieś niesamowite dyspozycje, a wręcz tak nie bardzo tam grają. I tak jak widzimy zespół z Kędzierzyna na co dzień, oni grają równą siatkówkę, co, co pozwoliło im po prostu dopiąć swojego i wygrać trzy jeden, chociaż mieli tam na trzy zero. Więc wielkie gratulacje dla nich. I, i oczywiście Rzeszów ma ciężką sytuację w swojej grupie. Ten mecz przegrany, a teraz za chwilę jadą jeszcze do Włoch i, i później jeszcze mecz w Berlinie, gdzie zawsze nie jest nikomu łatwo, więc naprawdę mają ciężkie zadanie.
Tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach i mamy do rozegrania jeszcze trzy mecze. Z, zaraz rewanż z Lubljaną, bardzo ważny. Jeżeli e, uda nam się wyjść z niego zwycięsko, mamy e, za chwilę Modenę i e, myślę, że jeżeli tylko troszeczkę poprawimy naszą grę, e, to naprawdę e, możemy się nawet pokusić o zwycięstwo we Włoszech.
It's uh, you, you just see the table and, and you can see, you know, we, we had to win the, this game with Ljubljana for three points. I think we did this, so it's, uh, it's a good start after these two defeats at the beginning, and we know we have to keep doing points to, uh, to arrive to the second place of the group. So we, we know our we only have to win next game and, and, and keep going like this. Hey, we I saw that they uh, Resovia lose, yes, against Macerata, and, and, and Zaksa is, is winning the group. So uh, we uh, you, you see, you know how it's uh, each group, but, but mainly, you know, you the most attention you pay you pay to us and, and what we have to do to, to qualify. Uh, so we're, we're working on this.